Te drzwi na górze.
Mirt rozbił się na bizonie.
Hej wszystkim, zapraszam do obejrzenia materiału nagranego na polskim serwerze INET.
Mamy wroga na Żyjesz? Biega w lesie. Daleko namiotu dowodzenia.
Ураган всем позывным. Нас атакуют в точке Бизон.
Dobra, to dawaj.
Allah, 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 nie wyjmuj.
Staszu i Hades, potrzebujecie transportu?
Nie strzelać do swoich! Nie do swoich, debile! Idioci! Swoi, kuźwa! Le... Chodźcie, Chodźcie!
Dzięki.
To nie moja wina.
No kto rzucił granata, to się wtedy dowiemy, czyja to wina.
Компас четыре два пять. Это ураган. Вам присвоено звание младший сержант.
O, już coś innego.
Продолжайте в том же духе, товарищ. Конец связи.
Nie wyleczysz mnie już. Cały czarny ekran. Czekaj. Jesteś natowcem czy ruskiem, bo nie widzę, bo mam czarno-biało. Przyznaj się!
To nie byłem ja akurat.
Nie no, jesteś natowcem, masz
Pomocy.
Co za debil. Dobij, ej, dobij mnie, proszę cię.
Kobra zdechła, chłopaki.
Dzięki.
Stałem w miejscu, ona sama wleciała pod celownik.
Wrogi Birt nad Bizonem. Birt rozbił się na Bizonie. Nie wiem, w którą stronę to leci.
Sorry, sorry, sorry.
Wroga poleciała na, tak jakby od Bizonu na Zenit, tylko trochę
Gdzie to ma wejście? Jezu.
tutaj.
Dzięki.
Ураган всем позывным. Нас атакуют в точке Бизон.
Wrogowie są na Bizonie.
Ураган всем позывным.
Nasza kobra?
Нас атакуют в точке Бизон. Внимание всем подразделениям. Говорит Ураган. Наши войска скоро начнут штурм базы Бизон.
Nie.
Kobrę ganiam. Kurwa, zestrzelili mnie jakiś wóz. Wóz jakiś opancerzony jest na blisko. Teraz do ciebie tam i zestrzelili dosyć.
Zaraz tu przyjedzie śmigłowiec i trzech ludzi bronią się wystarczy.
Przydałby się ostrzał powietrzny na Bizon.
Macie wybór, żeby się poddać albo zginąć.
Na molocie ktoś od nas zginął. Nie wiem, czy to zaczną przejmować.
O, dzień dobry, dzień dobry, witam pan. O, dobrze, no, no to tobie.
A, a tam drugi jest, widzę w środku. Dobra, wysiadka, kolego, wysiadka z tego pojazdu, rozumiemy się? Cię przy... Ty, ty może ręczny zarzuć, bo się tak będziesz kurwa ja się tutaj się przyznam, nie?
Na Bizonie ląduje helikopter wrogi, Bird.
Ураган всем позывным. Нас атакуют в точке Лутон.
Zjebany jest.
Na środku Bizonu jest yy, Bird z swoją.
Wysiadka, wysiadka, ja jestem w stanie przebić ci ten pancerz ich śmieszny moim karabinem, więc wysiadaj lepiej.
I nad Bizonem jest Kobra. Taboru, który mi ratuje, drugi pojazd wrogowy. Więc chłopaki, przywitajcie go tu ciepło.
Ураган всем позывным. Нас атакуют в точке Молот.
Yy, atakują molot.
Słuchaj, słuchaj, słuchaj. Teraz masz tak. Możesz albo się poddać.
Już nie żyje, już nie żyje, już nie żyje.
Nie, ten... Ten żyje.
A jeszcze driver był się, oni ich tam czwórka była, poczekaj, poczekaj, bo jest kolejny, nie, tego nie ma.
No ten... Możemy go uratować jeszcze, spokojnie, jeszcze go uratujemy.
Taki...
Kurwa, wykluczyłeś zapka, jeśli to jesteś ty, to za kontenerami, wychodzi teraz na ciebie. Po lewo, lewa strona kontenera. Nice.
Słuchaj.
Ja, ja, go się, ja go przeciągnę, ja go przeciągnę, nie?
Ja... No, możemy go
Po twojej lewej przy main tencie ktoś biega.
Rzuca, panowie, ktoś tu rzuca.
Paddy, Paddy, chodź, mamy tego, mamy niewolnika.
Ktoś tu granaty rzuca.
To nie rzuca.
Nie wiem, który to ty, ale jest jeden w namiocie, drugi jest w lasku za drzewem.
Dawaj po nim.
No to idziemy po następną ofiarę. Gdzie on się skąd?
Gdzie on jest, kurwa? Nie wiem.
I w środku.
Przy namiocie chyba.
Dron swój. Tu. W namiocie jeszcze mówiłeś, tak? W namiocie jest jeden, tak. Jeśli ty jesteś tam w lasku, to on jest w namiocie. Wyszedł, stoi na workach przed namiotem. Jest dwóch wrogów. Jeden na ciebie idzie. Między namiotem a kontenerami jest dwóch. Dwóch. Nice. Dwóch leży.
Gdzieś kampi tutaj, nie?
Уран три Четыре. Это ураган. Вам присвоено звание сержанта. Так держать. Конец связи.
Ja już do ciebie tu podchodzę. Kurwa, połamane nogi, panie.
Dobra.
Jestem w kapie.
Dobra, tylko nie trzymajmy się środka, nie? E, panowie, na West ląduje Helka Little Bird, daleko. Przyjął? Pomiędzy Zenitem a Bizonem gdzieś tak na oko.
Skracam.
Nieźle, ja tutaj życiówkę zajebałem na tej bazie. Kobra leci. Leci. Nie, to kobra nie.
Nie, to to nie nasz.
Ураган всем позывным.
Nasz jest?
Нас атакуют в точке Лутон.
Nad Bizonem nasz leci?
Ty, nie nasz, nie.
No właśnie, bo mi się nie wyświetla na mapie.
Nie nasz.
E, dobra, siadła gdzieś na łeście ta, ta Little Bird chyba.
Kurwa, po twojej lewej jest.
Będę obserwował podejście.
Z prawej strony budynek obiegał pan. Budynek, pierwsze piętro na samym.
Ten wrogi atakuje molot chyba, albo lata po prostu nad.
Dobrze wiesz, że po ciebie idziemy i twój czas dobiegnie końca.
Możesz się poddać jeszcze.
Jakieś ptaki poderwały się do lotu na west od punktu Bizon.
Nie, to jest tylko skan.
Szukamy go, szukamy.
Do góry wbiegł po drabinie.
Otwarte drzwi na górze.
Jesteś na górze! I na co ci to było? Na co ci to było? Jeszcze żyjesz, ja cię uratuję i będziesz skuty kajdankami, rozumiesz to? To jest twój koniec.
No zobaczymy.
Zobaczymy, zobaczymy.
Gdzie ten kutas? Tutaj siedzi.
Łataj go, łataj go.
Jak się bawicie?
Sadko ci Huey.
Dobra, kurwa, trzeba mu broń zdjąć.
Zabierz go broń, ja go przywrócę do stanu świadomości. Tu panda idzie z tymi kajdankami.
Huey się rozbił.
Tak, jeszcze go nie...
Nikt nie przeżył. Nikt nie przeżył.
O, dzień dobry.
No, witam, witam.
Witam, witam.
Podniesiesz
Na co ci to było? Na co ci to było?
Tak, potwierdzam.
Odsuń się od tej broni, idź na górę, odsuń się od tej broni, idź na górę.
A, a patrz, a patrz nad bizonem.
Gdzie uciekasz, gdzie uciekasz? Co ty w ogóle próbujesz?
Te drony to jest bajka.